Witam w świecie izotopii moich nowych i stałych widzów. Zbliżają się walentynki. Taką tutaj Wam dekorację walentynkową przygotowałam i pomyślałam, że to jest super okazja, żeby zrobić coś dla swojego obecnego związku. A jeśli aktualnie poszukujesz partnera lub partnerki, to też jest to świetna okazja, żeby coś kreatywnego w tym kierunku zrobić. Niestety pandemia ogranicza nas bardzo w możliwościach organizowania imprez czy też różnego rodzaju wyjść, więc pomyślałam, że może warto sięgnąć po to, co nauka może nam zaoferować i mam dla Was bardzo intrygujący pomysł na spędzenie walentynek. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Czy uwierzysz, że 36 pytań, godzina lub półtorej czasu oraz kontakt wzrokowy wystarczą do nawiązania bliskiej relacji z drugą osobą? A nawet ta bliska relacja może prowadzić do zakochania się albo zakończyć się poważnym związkiem, jak na przykład małżeństwo. Opowiem Ci teraz o eksperymencie, który kilka lat temu wstrząsnął opinią publiczną i opowiem Ci, jak Ty możesz ten eksperyment przeprowadzić we własnym zakresie. Jeśli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, a interesujesz się rozwojem osobistym, to rozważ subskrypcję i pamiętaj proszę o wciśnięciu dzwoneczka, który przypomni Ci, kiedy Izotopia opublikuje nowy odcinek. Autorem tego eksperymentu jest dr Arthur Aron, psycholog z Uniwersytetu Stanowego w Nowym Jorku, którego specjalizacją są intymne relacje międzyludzkie. To on właśnie w 1997 roku zaprojektował i przeprowadził eksperyment, o którym mowa w dzisiejszym odcinku. Stworzył on quiz składający się z 36 pytań. Para kompletnie obcych sobie ludzi usiadła naprzeciwko siebie w laboratorium i kolejno każde z nich odpowiadało na pytania z quizu. Całość zajęła nie więcej niż godzinę. A na koniec uczestnicy eksperymentu zostali poproszeni, aby przez 4 minuty patrzeć sobie w oczy bez słowa. Po 6 miesiącach od tego eksperymentu para ta wzięła ślub, a na uroczystości obecne było całe laboratorium. W 2015 roku eksperyment ten zyskał światowy rozgłos dzięki artykułowi w New York Timesie napisanym przez dziennikarkę Mandy Len Catron. Dziennikarka sama na sobie wypróbowała technikę doktora Arona. Mandy przeprowadziła swój eksperyment w barze, nie w laboratorium. Naprzeciw niej nie siedział zupełny nieznajomy, ale kolega z uniwersytetu, którego czasem spotykała w klubie wspinaczkowym.
Mandy wygooglowała te 36 pytań i przez 2 godziny kolejno podawali sobie jej telefon, odpowiadając na te pytania. Polecam Ci przeczytanie tego artykułu albo obejrzenie jej TED Talku. Linki do obu źródeł znajdziesz w opisie pod filmem. Zastanawiasz się pewnie, jak to wszystko się skończyło. Otóż Mandy i jej partner zakochali się w sobie i zostali parą. Mandy jednak nie przypisuje całej zasługi technice doktora Arona. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że w jakiś sposób oboje wcześniej interesowali się sobą na tyle, by umówić się na spotkanie w barze i spróbować eksperymentu. Po drugie, dlatego, że miłość nie spadła na nich przypadkowo, ale oboje wybrali, zdecydowali, że chcą się w sobie zakochać. Tak przynajmniej mówi Mandy. Ogólnie rzecz biorąc, eksperyment doktora Arona nie został zaprojektowany jako sposób na zakochanie się. Był zaprojektowany, aby w krótkim czasie stworzyć bliską relację między dwojgiem ludzi. Mnie jednak wcale nie dziwi, że właśnie tak zyskał rozgłos. No bo z punktu widzenia marketingowego sposób na zakochanie czy sposób na miłość sprzedaje się dużo lepiej niż sposób na pogłębienie relacji międzyludzkich. Zasady są proste. Siadamy naprzeciwko siebie i odpowiadamy kolejno na każde pytanie. Na pierwsze pytanie odpowiada jedna osoba, a później druga na to samo pytanie. I tak dalej, aż do końca, czyli 36 pytania. Całość nie powinna trwać dłużej niż godzinę albo półtorej. Na początek coś łatwego. Jakiego celebrytę zaprosiłabyś na kolację i za co jesteś wdzięczna losowi? W drugiej dziesiątce pytań robi się już bardziej ciekawie. Gdybyś jutro miała się obudzić z nową cechą charakteru lub umiejętnością, co by to było? Mniej więcej w połowie zaczynamy rozmawiać na tematy bardziej żenujące i bolesne momenty życia. Na przykład, czy jest coś, z czego Twoim zdaniem pod żadnym pozorem nie wolno żartować? I chyba najtrudniejsze, mówimy drugiej osobie, co nam się w niej podoba. Gdy pytania się skończą, włączamy stoper i przez 4 minuty bez słowa patrzymy sobie w oczy. Ja powiem od razu, że jeszcze tego na sobie nie próbowałam, ale zamierzam do tego namówić mojego partnera i na pewno podzielę się moimi przemyśleniami z Wami na moim koncie na Instagramie. Ja filmiki na YouTubie publikuję co 2 tygodnie, więc jeśli masz ochotę na trochę więcej izotopii, to właśnie na Instagramie będę po polsku publikowała częściej różne informacje z mojego życia codziennego i o tym, jak ja Te rady, czy te tematy, które poruszam w Izotopii, właśnie stosuję w życiu codziennym. Pełną listę 36 pytań po polsku też zamieszczę właśnie na Instagramie, a link do mojego Instagrama i do tego posta znajdziecie właśnie w komentarzach pod filmem. Dlaczego mówię o tym eksperymencie w kontekście walentynek? Bo jeśli masz akurat na horyzoncie kogoś, do kogo chcesz się zbliżyć, a nie masz akurat możliwości ani czasu na wielotygodniowe oswajanie się i budowanie tej znajomości, to może to być świetna okazja do takiego właśnie zbliżenia. Z drugiej strony, jeśli już jesteś w związku, to może walentynkowy wieczór z kolacją we dwoje przy świecach, kiedy dzieci już położysz spać, też spędzisz na takiej właśnie domowej randce z quizem. Słyszałam od osób, które ten quiz już zrobiły, że pozytywnie wpłynął na ich związek. Niektórzy singli natomiast mówią, że do związku miłosnego nie doszło, ale skończyło się na trwałej i głębokiej przyjaźni. Ja osobiście nie słyszałam ani nie czytałam o żadnych niebezpiecznych albo negatywnych konsekwencjach tego eksperymentu, ale może Ty masz jakieś inne wiadomości na ten temat, to koniecznie podziel się ze mną i innymi widzami tego kanału w komentarzach. No i napisz, czy masz ochotę wypróbować ten eksperyment, a jeśli już to zrobiłeś, zrobiłaś, to właśnie jakie są Twoje przemyślenia na ten temat. No ja jestem niezmiernie ciekawa. Ja w ogóle czytam i odpowiadam na wszystkie komentarze, bo je uwielbiam dostawać od Was. No i jeśli Ci się oczywiście film podobał, jeśli uważasz, że wniósł coś ciekawego, to bardzo poproszę o zostawienie lajka, bo to niezmiernie, to i Twoje komentarze niezmiernie wpływają na rozwój mojego kanału. No i cóż, bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia już za 2 tygodnie. Miłych walentynek, pozdrawiam!